Spotkaliśmy się z firmą BMP 10 lat temu, w 2009 roku, jeżeli dobrze pamiętam, w Zakopanem.
Podawana przez Główny Urząd Statystyczny jest dużo niższa, żwirek i piasków jest dużo niższa niż wydobycie. Ta produkcja, jak te dane wskazują, tak średnio około
Jakoś tak do tej pory, można powiedzieć, zaprzyjaźniliśmy się z tym wydawnictwem.
50% jest niższa. No wiadomo, one wzrosły z 2 miliardów 200 około, w tej chwili to jest prawie 4 miliardy ton.
Słyszeliśmy, że niebawem odchodzi pan na emeryturę. Proszę nam powiedzieć, jak pan wspomina te wszystkie lata pracy i jak ta branża się zmieniała z roku na rok?
No, jest to dużo, ale jeżeli odniesiemy tą wielkość do wydobycia i uwzględnimy jeszcze straty złożowe, no to się okazuje, że wskaźnik wystarczalności zasobów wynosi około 15 lat.
Niebawem, to znaczy dokładnie 1 czerwca, mamy kolejne walne zgromadzenie, gdzie kończę już czwartą kadencję na tym stanowisku, na stanowisku prezesa.
Jest to wprawdzie większe niż kilka lat temu, czy kilkanaście lat temu, kiedy był poniżej 10, ale jest to średni wskaźnik, czyli są złoża, które mają zabezpieczenie zasobów na 20, 30 lat, a nawet może 40, tak jak koncesje są wydawane, ale jest duża część złóż, gdzie zabezpieczenie zasobów wystarcza zaledwie na 2, 3, 4 lata po prostu.
Natomiast wcześniej, od roku właśnie 1993 byłem również w zarządzie, byłem wiceprezesem do spraw technicznych, brałem udział w całej tej kampanii prywatyzacyjnej, a jeszcze wcześniej pracowałem w firmie państwowej jako dyrektor techniczny. Odchodzę na emeryturę, ale mam nadzieję, że nie odchodzę całkowicie z firmy. Na pewno moi następcy będą mnie chętnie widzieli, jeżeli przyjdę nawet na kawę raz na jakiś czas.
Uwzględniając trudności i powiedziałbym coraz większe z uzyskaniem koncesji do 2 mm.
Branża na pewno się rozwijała i powiem tutaj może niepopularnie, że rozwijały się nie tylko te firmy, które pozyskały kapitał zagraniczny, bo my zostali żeśmy sami z sobą i dajemy radę.
Natomiast złóż takich żwirowych to już prawie nie mamy, nawet tutaj na południu Polski, nie mówiąc o strefie środkowej czy północnej, a typowo żwirowo-piaskowych też jest coraz mniej.
Praktycznie biorąc, z roku na rok firma KRUSZGEO kończy każdy rok z zyskiem, pomimo to, że były różne lata.
Tutaj przykładowo tutaj udział tych partii piaskowych wzrósł z 25,7 do 2016 roku do 42,5, a obecnie wynosi on około 45%.
Zależymy od budownictwa, zależymy od budownictwa drogowego, ale też i od budownictwa mieszkaniowego i inżynieryjnych budów różnego rodzaju.
Obrazem wzrostu właśnie i pogarszania się uzależnienia zasobów złóż jest po prostu są tutaj przytoczone wykresy wartości średnich punktów piaskowych w skali kraju, w skali poszczególnych regionów, a również i województw.
I były, jak wiemy, lata lepsze, lata gorsze. Były lata lepsze przed Euro 2012, wtedy sprzedawało się wszystko, co się dało wyprodukować. A później przyszły też i lata gorsze. Na przykład ostatni taki najgorszy, bym powiedział, rok to był rok 2016, 2016.
Jest to pewne uproszczenie po prostu tutaj obliczeń, no ale dosyć charakterystyczne.
Ale tak jak powiedziałem, każdy z tych lat kończyli żeśmy z zyskiem.
Tutaj. I widzimy wzrost dla głównych punktów piaskowych dla zasobów bilansowych, a szczególnie duży wzrost dla zasobów przemysłowych.
Może pracownicy, którzy równocześnie są akcjonariuszami, byli bardziej zadowoleni albo mniej, bo odbijało się to na miesięcznych czy rocznych zarobkach na bieżąco tych pracowników, ale najlepszym dowodem na to, że było to zadowolenie w firmie i dalej jest, to fakt, że jak już powiedziałem, jestem od samego początku w zarządzie, kończę teraz czwartą kadencję na stanowisku prezesa.
Średnio rocznie w Polsce ten wzrost wynosi ponad 1% średniorocznie. Tutaj za okres 10 lat jest ponad 10%. I co ciekawe i zaskakujące, że największy wzrost, czyli największe pogorszenie uzależnienia jest na południu Polski, gdzie mamy pod względem <clears throat> piasku najlepsze Żwiru i piasku.
I gdyby było źle w firmie, gdyby była zła atmosfera, gdyby załoga nie była zadowolona z polityki, jaką prowadził zarząd, to bym na tym stanowisku nie był tylu kadencji.
Te wzrostu tam jest ponad 15-16%. Ciekawe też jest, że te wzrosty się układają prawie liniowo, czyli tu jest statystycznie można.